Siemanko, z tej strony GameplayerrPL. No i dzisiaj kolejna część Limbo. Jest ze mną jako komentarz głosowy.
Psychol? Cześć.
No i...
Myślałem, że już o mnie nie powiesz.
<laughs> Dobra, to ja graję. Czekaj, ja muszę zobaczyć, która godzina.
16:06.
No wiem, wiem. No nie, to ja już będę się trudzić z tą pułapką. Ona jest trudna. Tak. Właśnie może tak jak ja to wtedy robiłem. O. Fu. I może odzywaj się tam od czasu do czasu, nie?
Mhm.
Nie. <laughs> Sorry, że nie ogarniam pułapek, ale to jest trudne. I nie wiem, jak to zrobić. Naprawdę, no nie ma żadnej liny, nie ma nic, nie wiem, co tu zrobić. Albo się wrócimy. I może tam coś było i trzeba coś, jakąś linę, cokolwiek. O, właśnie, tego trup... A!
Wibrator ci się włączył.
<laughs> Nie. <laughs> Już wiem, tego trupa trzeba tam dać i wtedy ładnie przejdziemy. Ależ ja mądry, <laughs> hehehe. Idź. Ohaha, udało się. Yeah. O nie, te robaki. Przeskoczymy. O, udało się podeptać. O, koleś z robarem w głowie. Z robalem. A nie z robarem. Ło! Ale się wydygałem. Ale naprawdę, nie zauważyłem tego. Okej, tu i uwaga, takie emocje, czy się uda? Były. Jest. Udało się.
Nie udało.
Prawie bym w drugą wpadł. Ja, wiesz jakie chamskie? Ej, bo były takie jakby trzy przyciski, co nie? Najpierw, że te dwa po bokach uruchamiały pułapkę, a środkowy, wiesz, trzeba było, a potem na odwrót, że dwa, wiesz.
Co było?
No, że potem było tak na odwrót chamsko, że ten środkowy właśnie uruchamia, nie? Ja myślałam, że dezaktywuje.
A, to co było? <laughs>
Znowu zginąłem.
Nie.
Znowu.
Okej, idziemy. Nie. Sorry, nie zauważyłem, bo ja mam dolną część ekranu zepsutą.
Ale było wszystko widać, jak u ciebie byłem.
No wiem, ale teraz nie. I dlatego nie widziałem tych kolców. O fuck. Jakie Żydy zabili mnie? Fuck. Co ja zrobiłem?
Salto w tył i w przód naraz.
Tak. Znowu ta muzyczka. O. Nie! <laughs> O ja. I niedługo chciałam wam powiedzieć, że niedługo nakręcę jakiś odcinek na Herobrine modzie, ale nie, że jakaś seria, tylko po prostu jeden odcinek. I że będzie seria nowa z modami, nie wiem, Harvest Craft, Mo Creatures, kilka modów z Yorkboxa, różne mody. Fuck! Aha, czyli trzeba przed nimi tak uciekać. O, fajnie. Co oglądasz?
Nic.
A co robisz?
Piszę.
Do gogo.
Nie wiem. Jakiś Minek Chris mnie zaprosił.
No Minecraft, no ten z tego, z timelapsa.
On do mnie. Ja do niego, skąd masz mojego Skype'a? Co nie on? Kto ty zaprosiłeś mnie? On, a masz premium MC? Nie, a to narka i mnie usunął.
Aha, spoko.
To niech się sra na ryj.
No właśnie. Lol. Ma 250 widzów i myśli, że jest. Znaczy ja nic do niego nie mam, nie? No bo jak będzie oglądać filmik, to żeby się nie obraził, tylko no słuchaj, że jak Minecrafcie, jeżeli to oglądasz, to chcę ci powiedzieć, że nie każdy chce wydawać kasę, albo po prostu chwilowo nie ma kasy na gift coda, dlatego na przykład ja teraz, no normalnie to miałbym kasę, żeby sobie kupić gift coda, ale mówiłem widzom, że zbieram na gitarę elektryczną przynajmniej 7 stówek, no i jak uzbieram, no to wtedy dopiero zakupię.
Ja nie będę kupował gift code'a, bo mi się nudzi Minecraft dużo czasu. Później nie chce mi się grać i tak dalej. A poza tym teraz zbieram na AK za 300, więc...
No, ja na gitarę elektryczną, to moi widzowie to na szczęście zrozumieli, ale... Chyba zrozumieli, bo nic nie mówili, ale dobra.
I może jak będę miał AK, to już będę robił unboxing i prezentację.
Tak?
Mhm. Tylko muszę aparat jakiś, kamerę skombinować.
No to ja mam.
Ale nie, bo mojego brata dziewczyna ma kamerę HD.
Ja, sorry, nie widziałam tej wody. Ale ja failuję dzisiaj, stary. W ogóle krótkie odcinki teraz są, bo robię film z Battlefielda, co Olek może potwierdzić. Co nie?
Ja.
To co?
Ta.
Lol, nie wiem, o co chodzi.
Co?
Aha, dobra, już chyba wiem.
Magda Wrestler. <laughs>
Co?
Magda Wrestler. <laughs>
<laughs> Jaki żal.
Poza tym też nie mam kasy na gift code'a, bo jeszcze muszę korki sobie kupić, bo mi się psują.
Aha.
Więc też 300 muszę wyjebać.
Może to tak. Szybko, szybko, szybko. Nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. Szybko. Już wiem, o co chodzi. Więc no po prostu będzie ta seria z modami. Ciekawe, jak ja to mam zrobić. Jakaś czasówka? Jakie porypane. Nienawidzę czasówek.
Wow.
Aha, już wiem, dobra. Już wiem. Nie, nie. A nie wiem. No, czyli będzie jeden odcinek z Herobrine'a i będzie to Smoke Creatures, Harveycraft, trochę z Jackboxa. Taka seria, która się rozłoży na przynajmniej 50 odcinków.
A zagram se FIFA.
Street?
Nie, soccer.
Ty nie masz FIFA Street.
Bo nie jest na peceta.
No wiem. To kup sobie Xboxa.
Ze 300.
No.
No wiem.
Tylko 300?
Używany. Ale mówię, na razie zbieram korki na AK i dopiero później.
Okej, teraz trzeba być zajebiście szybkim.
Dla mnie najważniejsze są w sumie teraz korki i AK, więc...
Nie! Jak sfailowałem. Wybaczcie, wybaczcie, że musicie to oglądać.
EA Sports.
Kim jesteś? Wolisz Madryt czy Barcelonę?
Jednego i drugiego, do nikogo nic nie mam.
Ja wolę Barcę, ja tam Madrytu niezbyt.
Lubię Madryt, tylko mnie wkurza Ronaldo, Boże.
I Pepe.
Ronaldo jest ogólnie też dobrym graczem, tylko mnie wkurza jego zachowanie na boisku, nie?
Mhm. Tak! Jest! Wiesz, Olek, udało mi się. Jestem amazing.
Ale szczerze wolę oglądać Messiego.
Dobra, no to jeszcze trochę i... Grzybki, halucynki, hehe, XD. Suchar Gimbusa.
Nawet na Facebooku dodałem taki ten, że Messi, Barcelona i Real powinna być zgoda, a nie wieczna walka, nie?
Nie! Wiesz co mam? Trzęsie mi się ekran, jestem jakiś zombie. I mam robala w głowie.
W dupie.
<laughs> Też chcę to powiedzieć, ale niestety nie w dupie, tylko w głowie. <laughs> Jakiś... <laughs> Teraz się nie dam tym złapać. No ja. Gdzie on idzie? Nie w tą stronę. Wiesz, że trzęsie mi się ekran, bo mi się wsysa do mózgu.
Mhm.
A, one mi zjedzą tego robala.
No co za pała nie wrzucił?
Ej, czemu on sam idzie? Jak taki zombie. Okej. Ja mogę iść w jedną stronę tylko. Nie, nie tam! Ej, ale to jest głupie, on sam idzie. Naprawdę, sam idzie. Bez jaj.
Mhm.
Dobra, to w tym odcinku zakończymy. No to...
Co tak krótki?
No ile? 15 minut, nie?
No to krótko.
No wiem, no ale nie mam tak dużo pamięci. No to mam nadzieję, że wam się miło oglądało. Subskrybujcie mój kanał, jak się wam podoba. Dajcie ocenę. Oceną może być łapka w dół i łapka w górę, żeby nie było, że. Nie wiem. No to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Narka.